Ruch T V. Oficjalna telewizja Ruchu Chorzów.
Dzień dobry, gratuluję zespołowi zwycięstwa, ale przede wszystkim e, dzisiaj zespół chciał zadedykować to zwycięstwo Patrykowi Sikorze, który e, niestety, ale po raz trzeci w swoim życiu zerwał więzadła krzyżowe w kolanie. E, bardzo długa przerwa, ale wierzymy, że wróci silniejszy nasz kapitan i że będzie nas cieszył swoją grą i tym, co zrobił w ostatnich miesiącach, swoim postępem. Dlatego Patryk, to dla ciebie, to przede wszystkim. Na pewno cieszymy się, bo w końcu wygraliśmy na wyjeździe, daliśmy sobie e, tą radość i, i też naszym kibicom, którzy cały czas są z nami i nas wspierają, i wierzę, że tak będzie do końca, a my do końca będziemy walczyć w każdym meczu o to, żeby, żeby dawać tą radość i żeby wygrywać i żeby punktować. Nie będziemy się oglądać na nikogo, po prostu będziemy grali i będziemy walczyć e, aż do momentu, gdy sezon się skończy, do ostatniej minuty w meczu ostatnim z Cracovią. Na pewno duża konsekwencja, szczególnie w pierwszej połowie i też w, w, w części drugiej. Jeśli chodzi o, o grę w defensywie, e, ograniczyliśmy Śląsk mm, dosyć mocno. Mm, też e, nasza skuteczność, szczególnie w pierwszej połowie, te dwie bramki na pewno e, nas cieszą, że, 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 że ta skuteczność dopisała. W drugiej połowie trochę tej konsekwencji zabrakło, trochę też prostych błędów, które dały tlen Śląskowi. Śląsk dzięki temu złapał tą bramkę na trzy jeden, później bramkę na trzy dwa i, i też trzeba przyznać, że odrobina szczęścia, a może i dużo szczęścia w ostatniej sytuacji, w której Śląsk nie trafił na trzy trzy. Wcześniej e, nie potrafiliśmy opanować tych ostatnich minut. Na pewno to będzie dla nas materiał, żeby, żeby o tym porozmawiać i pod kątem przyszłości, żeby do takich sytuacji nie dopuścić, bo też zbyt łatwo traciliśmy piłkę i, i w końcowych minutach na pewno trzeba lepiej zarządzać tym wynikiem i tą grą. Natomiast e, pomimo tego graliśmy na boisku wicelidera, więc, e, więc na pewno duże słowa uznania dla, dla zespołu za taką heroiczną walkę i za to, że, że pracowali mocno na to zwycięstwo. Dziękuję.
Dziękuję trenerowi. Czekamy na pytania. Mamy na sali mikrofon, więc prośba o pytania do mikrofonu. Proszę.
Dobry wieczór, panie trenerze. Karol Bugajski, Przegląd Sportowy. Gratulacje wreszcie, to wyjazdowe zwycięstwo pierwsze w sezonie. Na ile panu pomogły w przygotowaniach do tego meczu te wcześniejsze dobre występy, o których często też rozmawialiśmy już w tej rundzie w Białymstoku, w Częstochowie, to, że pokazaliście, że potraficie grać z faworytami, wtedy czegoś brakowało, no i żeby dzisiaj tego nie zabrakło.
Dzisiaj myślę, że było widać różnicę między tym, jak graliśmy nawet w Częstochowie, czy jak graliśmy nawet w Szczecinie, szczególnie w pierwszej połowie, czy jak graliśmy z Jagiellonią. Tutaj więcej Śląsk miał piłkę, więcej dominował. My byliśmy na własnej połowie bardziej ustawieni szczelnie po to, żeby też ograniczać te ataki. To też nie jest tak, że to było takie założenie, żeby od razu się cofnąć, natomiast też nie mieliśmy dzisiaj swojego dnia, jeśli chodzi o, o założenie tego wysokiego pressingu. Też Śląsk zmienił ustawienie. Spodziewaliśmy się, że powtórzy to, co było z Legią. Ustawienie trzy pięć dwa. Dzisiaj zmienił na i wrócił do swojego ustawienia. Oczywiście wiedzieliśmy, że tak może nastąpić, natomiast liczyliśmy, że po tym meczu w Warszawie jednak trener Magiera powtórzy ten, ten manewr z dwoma napastnikami, szczególnie liczyliśmy, że, że ćwicząc przeciwko Śląskowi, ćwiczyliśmy przeciwko temu systemowi. Natomiast wcześniej graliśmy przeciwko Pogoni i Widzewowi, który grały w podobnym ustawieniu i, i tam na pewno szczególnie ten ostatni mecz z Widzewem pod kątem pressingowym był wręcz wybitny i ograniczyliśmy przeciwnika praktycznie do minimum, natomiast dzisiaj też inny rodzaj pressingu, na pewno dużo więcej w średniej i niskiej obronie. Natomiast tak jak powiedziałem, no dużo szczelnej tej, tych zachowań. Później tą szczelność straciliśmy, proste też niepotrzebne takie błędy w takiej fazie meczu, gdzie musimy tym wynikiem zarządzać, utrzymać piłkę trochę na połowie przeciwnika, pozmieniać stronę. Natomiast tego nam na pewno zabrakło.
Ta zmiana ustawienia, mówi pan, trochę niespodziewana, ale ona chyba pana nie zmartwiła, bo z Widzewem, inaczej, Widzew i Pogoń grały właśnie w takim systemie jak dzisiaj Śląsk i, i można powiedzieć, że jest progres, bo coraz mniej tych goli traconych w tych trzech meczach.
No ale mimo wszystko i tak dużo. Idealnie by było, żebyśmy dzisiaj nie stracili tej bramki, natomiast też nie będziemy wybrzydzać. Oczywiście to jest szczególnie te ostatnie minuty. Na pewno będziemy musieli poruszyć zespołem, żeby, tak jak powiedziałem, lepiej tym zarządzać. Natomiast w przekroju całego meczu bardzo mocno pracowaliśmy na to zwycięstwo. Też trzeba przypomnieć, że w tej rundzie cały czas nie możemy praktycznie skompletować w żadnym meczu podstawowym składu, który byłby taki no, optymalny, bo w tym tygodniu wypadł nam Patryk Sikora, wypadł nam Robert Dado, który już był gotowy do gry, niestety złapał uraz. Wypadł nam Patryk Stępiński, który się rozchorował i nie zdążył wrócić na to spotkanie. Dodatkowo w trakcie meczu i Szur, i Josema zgłosili dolegliwości. Też musieliśmy zrobić wymuszone zmiany. No nie rozpieszczało nas w ostatnim czasie. Już nie mówię o tym, co się działo wcześniej w Mielcu czy w Szczecinie, gdzie byliśmy bez sześciu zawodników. Dzisiaj też trzeba pamiętać, że graliśmy bez takiej nominalnej szóstki, bo w środku grał Filip Starzyński z Julkiem Letniowskim, są stricte ofensywni zawodnicy, a, a szczególnie w tym meczu musieli też bardzo dużo pracować w obronie niskiej i, I na pewno też to jest zupełnie inny charakter pracy niż ten, który mieli wcześniej, ale musieli podołać i, i, i tak do końca ligi będzie to pewnie wyglądało, że będziemy musieli też nawet grając w środku bardzo ofensywnymi zawodnikami, też dobrze, mądrze przesuwać i pracować w defensywie.
Jeszcze chciałem zapytać o zmianę Łukasza Monety w przerwie. On zobaczył żółtą kartkę w pierwszej połowie i była tam taka sytuacja, kiedy mógł zobaczyć drugą. To była przyczyna tej zmiany?
No na pewno jedna z głównych przyczyn, bo ta żółta kartka i ten faul późniejszy, ja bym nie dał za to, na to, za to na pewno żadnej żółtej kartki, na pewno sędzia gdzieś z tyłu głowy mógł mieć, że, że Łukasz ma tą kartkę i gdzieś jest na pograniczu, natomiast też liczyliśmy na to, żeby Bartolewski wzmocnił też zachowania w defensywie, bo Łukasz trochę miał problemów, szczególnie w tych pojedynkach jeden na jeden w bocznym sektorze i też liczyliśmy właśnie, że, że Bartolewski nam tutaj uzupełni to miejsce i też miał wyznaczone zadania, które no do tej osiemdziesiątej bodajże szóstej minuty wykonywał na dobrym poziomie. Później niestety ten błąd, ale, ale no, musi wyciągnąć wnioski i, i wrócić silniejszy po prostu za kilka dni, bo tu nie ma czasu rozpamiętywać błędów, tylko skupić się już na kolejnym spotkaniu.
Dobry wieczór. Mówiliśmy sobie przed meczem, że naszym obowiązkiem jest dzisiaj wygrać, jeżeli... Znaczy nie, inaczej. Musimy wygrać, żeby, żeby zdobyć tytuł Mistrza Polski. Nie wygraliśmy, także to jest całe podsumowanie tego spotkania. Drużyna jest zła w szatni, no ale to już jesteśmy po meczu i to nic nie zmieni. Wyniku nie zmienimy. Przegrywając trzy zero doprowadzamy do bardzo fajnej, emocjonującej końcówki, gdzie strzelamy dwa gole i mamy piłkę na trzy trzy w doliczonym czasie gry. Do pustej bramki, który strzał musi trafić do bramki. Natomiast nie strzeliliśmy. Stworzyliśmy sobie dziesięć, może dwanaście klarownych sytuacji do tego, aby, aby dzisiaj wpisać się na listę strzelców. Natomiast cały czas ta, ta skuteczność, o której mówimy tutaj od początku sezonu, nie jest na zadowalającym poziomie, aby, aby cieszyć się ze, ze zwycięstw. Czy Ruch nas dzisiaj czymś zaskoczył? Nie. Nie zaskoczył. Wyprowadził kilka kontr, był, był brutalnie skuteczny w pierwszej połowie. Prowadził dwa zero. Żałuję bardzo tej sytuacji Mateusza Żukowskiego do przerwy na dwa jeden. Wynik dwa jeden do przerwy, pewne roszady, mentalne wsparcie na pewno pozwoliłby na to, aby ta druga połowa wyglądała jeszcze, jeszcze inaczej. Przegrywamy.
No ale pracowaliśmy cały rok na to, w jakim miejscu jesteśmy. Zostały nam cztery mecze do, do końca rozgrywek. Drużyna ma się podnieść, drużyna ma być razem, drużyna ma przygotować się do następnego meczu jak najlepiej, bo sezon się jeszcze nie skończył i będziemy walczyć. O które miejsce? Zobaczymy. Natomiast wiemy, że nasze szanse na to, aby zdobyć tytuł Mistrza Polski, zmalały po dzisiejszej porażce. Mamy cztery punkty straty do, do lidera, a cztery mecze do końca. Ale rok temu było pięć punktów straty do utrzymania na trzy kolejki przed końcem i drużyna utrzymała się i dzisiaj dlatego ma tak wspaniały sezon i możemy tutaj siedzieć i mieć nadzieję na to, że, że Europa może zawitać do Wrocławia. Dziękuję.
Dziękuję i prosimy o pytania. Proszę, Karol Bugajski. Tak.
Dobry wieczór, panie trenerze. Karol Bugajski, Przegląd Sportowy. To ja najpierw o takie czysto ludzkie pańskie uczucie zapytam. Jak pan zobaczył, że Patryk Klimala nie trafił w tym doliczonym czasie, to co pan sobie pomyślał?
Nie wiem, nic nie pomyślałem. Za dużo w życiu przeżyłem, za dużo życie mnie doświadczyło w różnych momentach i życia, i, i kariery jako zawodnika, i jako, jako trenera, żeby, żeby dzisiaj nerwowo na pewne rzeczy patrzeć. Myślę, że, że to i tak nic nie zmieni. Można Klimale katować, linczować, napiętnować teraz, piętnować, że nie strzelił. No wiemy wszyscy, że nie strzelił. Drużyna, drużyna przegrała mecz i ja też przegrałem jako, jako trener.
O ocenę pierwszej połowy też chciałem zapytać, bo mówił pan i teraz, i przed meczem o, o, o tych głowach, o tej mentalności, że ten mecz to będzie sprawdzian właśnie dla głów piłkarzy Śląska, no i później zdarza się taka pierwsza połowa, dwa stracone gole i, i tak naprawdę Śląsk jest pod ścianą. No to czego się pan dowiedział o tym zespole dzisiaj w pierwszej połowie?
No głowa zawsze jest najważniejsza w sporcie, w życiu, wszędzie, gdzie jakąkolwiek dziedzinę uprawiamy sportu czy, czy, czy cokolwiek innego. Głowa jest numerem jeden, nogi wykonują polecenia głowy. Albo są spóźnione reakcje, albo zagrania do tyłu, albo do przodu, albo ta odwaga. Drużynę puściło w osiemdziesiątej piątej minucie już tak na dobre. I to było widać, że to jest ten zespół, który, który nie ma nic do stracenia zupełnie. Natomiast ja wiem, że, że fajnie tu byłoby powiedzieć, to dlaczego tak nie gramy od początku, żeby, żeby nas puściło. Były momenty takie, że można było zagrać do, do przodu za linię obrony, nie zagraliśmy. Były momenty takie, gdzie można było zagrać podanie w przód, graliśmy do tyłu. No to jest, to jest wszystko związane z psychomotoryką, z rzeczami związanymi z bodźcami, jakie, jakie ci zawodnicy dostają.
I, i co dzisiaj wiem? No wiem dzisiaj to, że dziewięćdziesiąt procent tych zawodników pierwszy raz znaleźli się w takiej sytuacji, że grają o, o tytuł Mistrza Polski, o medale Mistrzostw Polski. Rok temu byli niektórzy z nich, a właściwie w większości przypadków też w sytuacji trudnej, bo grali o utrzymanie. Granie o utrzymanie, a granie o, o medale rok po roku. To nie wiem, jak, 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 jak to, to jest, to jest na jakąś dobrą chyba pracę magisterską dla psychologa, że w jednym roku tak, w drugim roku tak, ale ja tu nie chcę dzisiaj na ten temat rozmawiać. Natomiast no wiem, że dzisiaj duża rola moja, aby ten zespół podnieść na ostatnie cztery mecze, które mamy. Gramy dwa mecze u siebie, dwa na wyjeździe i działamy.
To jeszcze chciałem zapytać o zmianę systemu, bo dzisiaj wróci pan do ustawienia z czwórką obrońców. Taki system, którym grali też ostatni rywale Ruchu Chorzów. Czym, czym pan się kierował, no i jak ta realizacja no, wyniknęła w trakcie spotkania?
Znaczy kieruję się tym, kogo mamy w szatni, kogo mamy na treningu, kogo mamy na boisku. Yy, graliśmy trzy mecze w ustawieniu z piątką obrońców, z Wartą Poznań, z Górnikiem Zabrze i z Legią, z Legią Warszawa. Yy, inny system, bo pięć trzy dwa, w Zabrzu pięć cztery jeden, w Warszawie pięć pięć trzy dwa. Natomiast wróciliśmy do swojego takiego systemu, który, który się dobrze sprawdzał przez cały sezon, przez całą rundę jesienną, gdzie, gdzie zawodnicy też lubią te, grać w ten sposób. I tutaj nie, nie, nie widziałbym żadnego problemu. Wyszliśmy dzisiaj na mecz najlepszą jedenastką, jaką mogliśmy dzisiaj zagrać. Patrząc na formę, patrząc na, na jakość piłkarską, patrząc na, na wszystko, co, co, co mamy. Nic innego do pierwszego składu dzisiaj nie mogliśmy włożyć.
Dobry wieczór, trenerze. Bartosz Wieczorek, T V P Sport. Śląsk Wrocław jesienią najlepszy, jeżeli chodzi o wiosnę, najgorszy na ten moment. Ja chciałem zapytać o to, czy ta presja związana z tym, że Śląsk walczy o Mistrzostwo Polski, walczy o europejskie puchary, nie przerosła zawodników, dla których no to jest pierwszy taki raz, że walczą właśnie o, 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 o tytuł, o, o euro, może nie europejskie puchary, ale po prostu o tytuł.
Może tak być. No pewnie tak jest. No to, co powiedziałem, głowa o wszystkim decyduje. I te zachowania, zadania, które mamy, realizacja czasami opóźniona, czasami przyspieszona, emocje, jakie, jakie towarzyszyły wewnątrz, że aż się buzowało, no miało, mogło mieć na to wpływ. Ja się nie dziwię kibiców, kibicom, że dzisiaj są sfrustrowani, bo mają prawo być sfrustrowani, mają prawo być niezadowoleni z tego dzisiaj, z dzisiejszej porażki. Taka, taka jest też rola kibiców. Kapitalna sprawa, że dzisiaj na, na Śląsk przyszło dwadzieścia pięć tysięcy ludzi. To jest, to jest kapitał, który zbudowaliśmy dobry, dobrym sezonem.
Ja cały czas, cały czas powtórzę, że liczyć się będzie wynik końcowy na, po całym sezonie. I, i tu niezależnie od tego, jakie dzisiaj są głosy czy opinie, opinie ludzi dookoła, ja uważam, że ta drużyna robi kapitalną robotę w tym sezonie i, i tego faktu nic nie zmieni, nawet to, że rzeczywiście nie wygrywamy na wiosnę. Natomiast jakbyśmy wszystkie wyniki wrzucili do jednego worka i, i wybierali te mecze i zostawili tą tabelę taką, jaką jest, z liczbą zwycięstw, remisów, porażek, z tego, jak graliśmy na wyjazdach przez cały sezon, to jesteśmy z tego zadowoleni. Mówię o całym sezonie, nie mówię o wiośnie.
You vibe gon' hit ya, people who ride with ya. Get it live, who can paint that picture? Ain't no way we losing inches, climb them fences. Get bruised up, got stitches. Bring them back to their senses. Know how the game go, checks and payrolls remain the same. No forecast, Eli, baby. Time out, right out, you can let them hate me. Get love everywhere we go. Don't carry vendettas, doing everything.